中国有一句古话叫“一 日三枣，长生不老”，也就是 说，一个人每 天如果能吃几颗枣的话，那这个 人将会健 康长寿。
Jedno z chińskich starożytnych powiedzeń brzmi: trzy chińskie daktyle dziennie, a będziesz długowieczny. Oznacza to, że jeśli ktoś będzie spożywał choćby kilka chińskich daktyli dziennie, to będzie cieszył się zdrowiem i długim życiem.
所以，枣是中 国养生 当中非常 重要的一种物质。
Chińskie daktyle, czyli owoce głożyny, są bogatym źródłem witamin i minerałów. Głożyna zawiera od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu razy więcej witaminy C od jabłka, a także jest bogata w witaminy z grupy B, które przyspieszają metabolizm i wpływają korzystnie na stan skóry oraz paznokci. Chińskie daktyle to także doskonałe źródło żelaza, potasu, magnezu i wapnia. Jednak najbardziej dobroczynnym składnikiem ekstraktu z chińskich daktyli jest adenozynomonofosforan, czyli w skrócie C A M P. Związek ten jest odpowiedzialny za wzmacnianie sygnału międzykomórkowego, wpływa bowiem na impulsy przewodzące wewnątrz komórki. W ludzkim organizmie C A M P przyspiesza między innymi komunikację w obrębie systemu nerwowego, a to oznacza, że może ukoić nerwy i polepszyć jakość snu.
好，这个产品的第二个方面的作用就是可以调理人体的 脾胃功能。
Ekstrakt z chińskich daktyli Tiens reguluje pracę żołądka i śledziony.
那红 枣在我们中医当中呢，一 直讲它可以提升人体的 正气，提 升人 体的中气，也就是说，它会把 我们肠胃功能 达到最好的一 个状态。
Medycyna chińska wierzy, że chińskie daktyle stymulują pierwotne qi, czyli tak zwane qi witalne naszego organizmu oraz qi żołądka i śledziony. Krótko mówiąc, ekstrakt z chińskich daktyli doprowadza funkcjonowanie żołądka i śledziony do najlepszego możliwego stanu.
所以达特口服液对我们的脾胃 功能也有很好的 调节作用。
Trzecia funkcja tego suplementu to podnoszenie odporności.
好，达特口服液的第三个作用在于可以提升人体的免 疫力。
Naukowcy odkryli, że jeżeli w komórkach ciała będzie znajdować się wysoka zawartość C A M P, to wówczas komórki są bardziej odporne.
我 们的科学家发现，当一个人身体 的细 胞当中，它 含有大量的环磷酸腺苷的时候，可以提高细 胞的免疫能力。
Produkt ten, wspomagając żywotność komórek i podnosząc odporność organizmu, wykazuje więc również działanie antyrakowe.
也就是说，这个产品可 以增加细胞的活性，提高免疫力，从而达到一个防癌抗癌的效果。那第四个作用就在 于它可以 补人体的气血功能。
Według medycyny chińskiej zarówno krew, jak i energia qi to elementy niezwykle ważne dla organizmu.
那 人体的气和血是 我们人体非常非常 重要的两种物质。
Bardzo często używamy sformułowania dbanie o zdrowie. W medycynie chińskiej oznacza ono dbanie o krew i qi.
我们经 常在讲 养生，其 实养生就 是养气血，把气血功 能增强的时候，我 们这个人 就真的很健康。
Tylko bowiem wtedy możemy cieszyć się zdrowiem, jeżeli układ krwionośny i system qi działają sprawnie.
而这一款 达特口服液就 专门是为我们补充人体的气血功能的。
A suplement ten skutecznie wspomaga funkcję tych dwóch systemów. Według tradycyjnej medycyny chińskiej ekstrakt z chińskich daktyli wspomaga proces odmładzania komórek w organizmie. Pomaga również zwalczać zmęczenie i zwiększa poziom energii. Jak więc widać, zarówno osoby, które mają problemy zdrowotne, jak i te, które chcą im zapobiegać, wzmacniając swój organizm, mogą sięgać po ten suplement.
好，那达特口服液。
到底怎样来服用呢？一般情 况下，我 们一天 服用一支 就可以了。
Aby poprawić swój stan zdrowia i odporność, ekstrakt z chińskich daktyli należy zażywać po jednej fiolce dziennie.
但 是如果说这 个 人睡 眠状况非常的不 好啊，一 天可能只睡上三个小时、五个 小时 的话，那么希望这样 的朋友 就要加 一支，比如说早晨 喝一支，晚上喝一支。
Jeżeli jednak ktoś ma duże kłopoty z bezsennością i przysypia zaledwie od trzech do pięciu godzin na dobę, to może przez pewien czas przyjmować dodatkowo jeszcze jedną fiolkę. Należy wówczas zażywać jedną fiolkę rano i jedną wieczorem.
这样呢，我们 在将 近两三个月的调整以后，您就 会 有一个最好的睡眠了。
Już po miesiącu czy dwóch miesiącach stosowania ekstraktu z chińskich daktyli można zauważyć znaczną poprawę jakości i długości snu.
好，那么其他方面的 问题啊，身体 哪里不舒 服了？其实我们每一天一支就可以了。